SportArena kropka U S. Paweł Kuliński, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Czas na błyskawiczne podsumowanie wydarzeń sportowych, poniedziałkowych, a zaczynamy je od tamtej strony oceanu meczu podopiecznych Jerzego Brzęczka, czwartego już w eliminacjach do Mistrzostw Europy. Meczu wygranego i to w cuglach z Izraelem na Stadionie Narodowym w Warszawie cztery do zera. Jerzy Brzęczek albo ugiął się pod krytyką, albo też poszedł po rozum do głowy i od pierwszej minuty wystawił Krzysztofa Piątka, co się opłacało, to było widać w grze. Już pomijam, że Krzysztof Piątek zdobył jedną z bramek, pierwszą na otwarcie w tej rywalizacji. A czapki z głów. Brama do awansu do Mistrzostw Europy jest bramą jak najbardziej otwartą. Troszeczkę mnie tylko zaniepokoiły tytuły w polskiej prasie, bo jak czytam kapitalny mecz biało-czerwonych, to się zastanawiam, o co w tym wszystkim chodzi. To był dobry mecz. Polacy wygrali z Izraelem cztery do zera, czyli był bardzo dobry pod kątem skuteczności, natomiast kapitalny, naprawdę nie zapominajmy, z kim biało-czerwoni grali. Grali co prawda z Izraelem, który był drugi w tabeli przed tym wczorajszym spotkaniem, ale to Izrael, a nie Niemcy, Francja, Belgia, Holandia, to nie Argentyna, to nie Brazylia, tylko cały czas Izrael, z całym szacunkiem oczywiście dla talentu izraelskiego zespołu. A na kolejne spotkanie musimy poczekać do września. Tak wracając jeszcze do tych tytułów i do komentarzy po tym meczu, myślę, że warto posłuchać Zbigniewa Bońka, co powiedział po tym spotkaniu. A Zbigniew Boniek powiedział, że Polacy zagrali dość dobrze. No i tego się trzymajmy. Ale zwycięstwo oczywiście cieszy, szczególnie cztery do zera. Myślę, że kibice mieli ogromną frajdę, będąc na Stadionie Narodowym, bo nie zawsze ogląda się zwycięstwo w meczu o stawkę cztery do zera, szczególnie że były też bardzo ładne akcje, bardzo ładne dośrodkowania i bardzo ładne bramki i przede wszystkim czwarta wygrana w eliminacjach do Mistrzostw Europy. A teraz wracamy na tę stronę oceanu i nie ma zbyt dużo czasu, żeby omawiać całe spotkanie, piąty mecz w finale N B A, ale słów kilka warto na pewno powiedzieć o tej rywalizacji, która mnie osobiście bardzo zawiodła. To było bardzo słabe spotkanie, zarówno w wykonaniu gospodarzy, jak i gości. To był momentami bardzo brzydki mecz. Mecz, patrząc na gospodarzy, kompletnie bez pomysłu. Jeżeli całe spotkanie rzuca się za trzy punkty na niewielkim procencie skuteczności, no to coś tutaj jest nie tak. W obronie też Raptors grali bardzo źle. Zawodnicy, którzy wcześniej potrafili pociągnąć całą drużynę do zwycięstwa, tym razem zawiedli. Nie mówię o Leonardzie, choć on miał akurat bardzo słaby moment w końcówce spotkania. Nie wiem tylko, czy to była jego decyzja, żeby w ostatnich sekundach rzucać, czy szkoleniowca Toronto Raptors. Dwa, myślę, ważne momenty w tym meczu trzeba odnotować. Pierwszy to taki, że Kevin Durant zagrał, bardzo chciał pomóc zespołowi, I pomógł. Co prawda tylko dwanaście minut niespełna był na boisku i niestety odnowiła mu się kontuzja, co nie zmienia faktu, że ta przewaga, którą Warriors wypracowali sobie wtedy, kiedy Durant był jeszcze na boisku, pozwoliła im dowieść prowadzenie prawie do końca meczu. Prawie. I tu dochodzimy do drugiego momentu, który można powiedzieć jest końcówką spotkania. Raptors dogonili Warriors, odskoczyli Warriors na sześć oczek, prowadzili sto trzy do dziewięćdziesięciu siedmiu, trzy minuty do końca. Nie wiem, po co Raptors wzięli czas, no ale wzięli. I później dali sobie rzucić dziewięć punktów. Warriors wygrali ten fragment gry dziewięć do zera. A i tak Raptors mieli jeszcze szansę wygrać to spotkanie. Lowry zdobył dwa punkty, więc Raptors przegrywali sto pięć do stu sześciu. Było jeszcze kilkanaście sekund do zakończenia meczu, jakiś festiwal pomyłek. Green zrobił połowę, jakiś szkolny błąd. Cousins w ataku sfaulował. Było kilkanaście sekund, można było to spotkanie wygrać, tylko Raptors zrobili coś, czego ja do końca <laughs> nie rozumiem. Czego innego mnie uczono. Jak przegrywa się różnicą jednego punktu, to nie próbuje się rzucić za trzy, tylko pakuje się pod kosz i gra się na faul, bo wtedy przy ewentualnym faulu, przy wykorzystaniu przynajmniej jednego rzutu doprowadza się do dogrywki, a zdobywając dwa punkty z linii rzutów wolnych wygrywa się mecz i w tym wypadku zdobywa się tytuł mistrzowski N B A. Tak się nie stało. Warriors wygrali. Czapki z głów dla broniących tytułu zawodników Golden State, którzy co prawda przegrywają w Best of Seven dwa do trzech, ale to nie zmienia faktu, że walczyli o życie i to życie wywalczyli. Moim zdaniem, paradoksalnie, Raptors, którzy zapłacili frycowe za to, że byli kopciuszkiem i że są kopciuszkiem w wielkim finale N B A i że przyszło im grać, to mógł być mecz decydujący przed swoją publicznością, a to było frycowe. I paradoksalnie lepiej mogą się czuć na parkiecie w wyjazdowym meczu z Golden State Warriors i wydaje mi się, że to szóste spotkanie może być spotkaniem ostatnim. Ale to jest tylko i wyłącznie mój typ. I na zakończenie błyskawicznie jeszcze M L B, a w M L B mamy porażki i White Sox, i Cubs, więc jak najszybciej chcielibyśmy zapomnieć o poniedziałkowej rywalizacji i jednego, i drugiego zespołu z Wietrznego Miasta. White Sox oberwali porządnie od Washington Nationals przed swoją publicznością, przegrali to spotkanie jeden do dwunastu. Cubs walczyli w Colorado, walczyli, walczyli, koniec końców przegrali z Rockies pięć do sześciu. Pięknie Wam dziękuję. Oglądajcie nasz fanpage Ameryka po polsku, a przede wszystkim SportArena kropka U S i nasz YouTube channel. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, miłego dnia.